Siemaneczko, jestem DawFix. Na starcie odcinka chciałem wam powiedzieć, że przepraszam, że nie było tak długo odcinków, ale byłem po prostu chory. Mikrofon mam zepsuty, więc nagrywam teraz z innego. Jesteśmy sobie dzisiaj w Doorsach, nowej horror gierce. Jest ona nawet bardzo fajna. Chwilę sobie pograłem w nią. Jest naprawdę bardzo straszna. Pierwsze emocje w tej grze naprawdę były bardzo ciekawe. Więc dobra, lecimy tutaj z pierwszą giereczką. Więc dobra, mamy tutaj taki shop. Co tutaj jest takiego? Lighter, dobra, kupimy sobie. Dobra, przyspieszamy czas. Jeszcze zrobię tutaj dźwięk, żeby było słychać. Więc dobra, już prawdopodobnie słychać ten dźwięk w filmiku, więc dobra. Przechodzimy sobie tutaj, mamy taki klucz, dobra. Bierzemy tutaj, przeszukujemy wszystkie szafki. Dobra, bierzemy tutaj to, okej. Dobra, szybki speedrun pokoi. Więc dobra, jesteśmy już na pokoju siódmym. Teraz prawdopodobnie pojawią się te potwory wszystkie. Dobra, przeszukajmy tutaj, bo tutaj może być bardzo dużo fajnych rzeczy. Dobra, mamy tutaj pierwszego wenta. Okej, zapalmy tutaj zapalniczkę. Okej. Bardzo fajnie naprawdę, podoba mi się ta grafika tutaj, co jest. Dobra, tutaj, okej, jak tutaj są takie światła, to leci pierwszy potwór. Da, jak widzicie, słyszycie, to naprawdę tutaj takie dźwięki są głośne. Pewnie będziecie mieli tutaj ściszone, bo naprawdę ta gra jest strasznie głośna, naprawdę. Jesteśmy w takim pokoju, idziemy do 11. Dobra, jest ciemno, więc zapalamy tutaj zapalniczką. Dobra, przeszukujemy. O, tutaj akurat były leki. O nie, gdzie to jest? Jak właśnie jest taki czasem psyt, to tutaj jest taki właśnie potwór, który no nie jest za ciekawy, bo można się wystraszyć przy tym. Da, szybko zapalmy to. Nie, to już gdzieś tutaj jest na pewno. Więc dobra, szybko idziemy do kolejnego pokoju. No, tego pokoju jeszcze nigdy nie miałem, jak grałem w tą grę, więc to bardzo ciekawe też jest. Ten pokój jest długi. Dobra, przeszukajmy to, bo tutaj może być naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy, które będą potrzebne w dalszej tutaj grze. Na ostatni pokój. Możecie napisać, czy chcecie więcej takich horror gierek lub innych gierek, bo teraz będę grał bardziej w takie horror gry lub takie śmieszne. Myślę, że wam się spodoba ten nowy content. Dobra, 13 tutaj, nie, 15 pokój. Dobra, lecimy. Tutaj jedna szafka, przeszukujemy. Dobra, 16 tutaj pokój jest. Okej, dobra, znowu tutaj światło. Może wam pokażę, jak to wygląda ten potwór. Tylko nie wiem, czy mi się uda. O, leci! Udało się w ostatniej sekundzie. No prawie bym tutaj już zginął.
Dobra, zobaczmy, czy tego nie ma. Lepiej się zawsze obracać, czy nie ma tego potwora takiego. Dobra, tutaj lecimy. Tutaj taki pokój, okej. Biblioteka. Nie lubię też tego pokoju, bo tutaj trzeba właśnie taką dźwignię znaleźć. Jest bardzo ciemno. Dobra. Tutaj mamy w kolejnym pokoju. Mamy jedną szafkę. Okej, tutaj bierzemy i już 20 pokój. 20 pokoi za nami. Dobra. Oczywiście tutaj w tej gierce też są bossy różne tutaj. Więc to też naprawdę jest bardzo rozbudowane. A 23 pokój teraz szybko. No, zapalamy. Co to było? Co to? O, dobra. O nie, nie, tylko nie to. Szybko. O ja, nie to, że psyt było, to jeszcze... No, ten potwór tutaj jest stresujące, naprawdę. Stresujące to jest. Aż mi naprawdę gorąco jest nawet tak samemu grać, bo wcześniej grałem jeszcze z kilkoma innymi osobami. Taki kolejny pokój. Dobra, musimy klucz znaleźć. Więc chwilowe przyspieszenie. Boże. Da, znalazłem klucz. Już raczej nie chcę przeszukiwać tych wszystkich pokoi. Długo by to zajęło, naprawdę. Ten każdy pokój tak przeszukiwał, to by to zajęło wieczności normalnie. Dobra. O nie, dobra, znowu jest tak. A nie, dobra. To po prostu te oczy. No, oczy też jakby robią tak, że to światło się tak jakby włącza i włącza. Więc dobra, teraz coraz więcej ich jest. Za chwilę będzie pierwszy boss tutaj. Pokażę wam, jak on wygląda. 31 pokój. Jeszcze chyba jedno. O nie, nie to za ciemno to jeszcze te oczy. Dobra, zapalam światło. Okej, jeszcze ktoś tutaj puka. Dobra, zobaczmy, czy tego nie ma tutaj dookoła. Nie ma. Okej, i właśnie teraz, jak tam pójdę do końca, pojawi się tutaj boss, więc będę musiał uciekać. Moja porada to iść za niebieskimi partiklami. Jak gracie w tą grę i nie możecie przejść tego levela, właśnie tutaj wyłania się tutaj pierwszy boss z podłogi, więc dobra. Trzeba się teraz skupić bardzo. Da, lecimy. No nie. Nie, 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 dobra. Udało się tutaj. Jakbym naokoło poszedł, to bym już zginął, więc no nie fajnie. Okej, no w prawo. Ostatni etap.
Mam nadzieję, że nie zginę. Dobra, udało się. Jest dobrze, naprawdę. Udało się pokonać pierwszego bossa tutaj. Da, zobaczmy, co tutaj jest. Nic nie ma. Trzeba teraz jeszcze latarkę kolejną znaleźć jakąś. Dobra, to jest kolejny taki level jakby zagadkowy. Więc trzeba obrazy dopasować po prostu. Naprawdę, gra na wszystkie sposoby jest rozbudowana. Zagadkowa, nie wiem, trzeba uciekać, trzeba robić coś w grze, trzeba się chować, naprawdę bardzo dużo rzeczy. O nie. Da. Kolejny jakby potwór. Nie można się na niego patrzeć, bo zadaje bardzo dużo HP. Nie wiedziałem właśnie, o co chodzi z tymi światłami, co się stało. Bo zawsze to jest jak jest ten właśnie potwór, który tak szybko... Nie wiem, czy on biegnie, czy lewituje, czy jak. No, ale po prostu jest szybki. I dlatego myślałem, że to o to chodzi. Da. 43 level. Da. Tutaj zapalę światło, bo mam jeszcze trochę do zużycia. Da. Tutaj jest dźwignia. Jeszcze 6 leveli i będzie kolejny boss. Tego bossa nie przeszedłem, ale wiem, jak go przejść. Dobra, chowamy się do szafki. Naprawdę, nie wiem, jak u was to będzie ściszone, a u mnie to jest naprawdę bardzo głośne. Jeżeli graliście w tą grę na pierwszej głośności, to prawdopodobnie wiecie, jakie to jest głośne. Dobra, 46 level. Co tutaj trzeba? Klucza. Kolejny? Kolejny raz? Nie, dobra, nie. Bo myślałem, że kolejny raz będzie ten run. On się tak nazywa. Nie wiem, co to śpiewa, naprawdę. Bardzo się boję tej gry. Samemu jest trudniej grać w to i jeszcze straszniej jest. Naprawdę wszystko w tej grze może się stać. Jeszcze ostatnie teraz drzwi będą do bossa. Da, widzicie, coś 50 level. Syreny są, bo to jest boss Siren Head tutaj. To jest level biblioteka. Musicie tutaj znaleźć 8 książek i tam jest na końcu kod. Ja tego jeszcze nie odgadłem kodu, to będzie bardzo trudne. Nie wiem, czy to mi się uda. Da. Tutaj musicie po biblioteczkach patrzeć, czy nie ma jakiejś książki. No, jak widzicie tutaj na przykład. Chyba będzie szedł na górę, tak mi się zdaje. Dobra. Chyba nie. No, chyba zginąłem. Proszę. O. No, to jest bardzo stresujące, jak to coś tutaj idzie koło was tutaj. Bo jeden raz mnie to coś zabiło, jak było koło mnie. Więc właśnie się bałem. No nie, chyba zginę. Tak mi się zdaje, że zginę. No, dobra, nie. Przeszedł koło mnie.
Da, idzie na środek, też mam trochę czasu tutaj. Da, kolejna książka. Trójkąt to jest 7. Da, pójdźmy na górę. Pójdźmy na górę tutaj. Da, tutaj zobaczmy, czy czegoś nie ma, żadnej książki. Tutaj nie, tutaj nie. Naprawdę to jest bardzo stresujące, da. Okej, teraz 2 mam. Już 4 mam, okej, 4 mam. Jest na środku. Chowamy się tutaj. Żeby nie zobaczył mnie. Proszę. On chyba zawsze tutaj nie idzie, tak mi się zdaje. Teraz tam idzie. Proszę. Żeby mnie nie usłyszał. Będzie naprawdę słabo. Trzeba będzie od nowa przechodzić tą grę. A on tam jest już na środku. Ja tego nie zauważyłem. Da, tutaj czegoś nie ma. Da, schodzimy na dół. On za chwilę będzie wchodził na górę. Da, on wchodzi pewnie teraz na górę, idzie na górę lub tutaj, nie wiem. Bo on może być albo tu, albo tutaj. Dobra, wchodzi na górę. No nie. Nie żyje. Da, szybko. Do szafy się chowamy. Na pewno to usłyszał. I właśnie, kolejna rzecz. Jak będę miał to, to wam pokażę, o co chodzi. Tak, mam to. Mam takie serca i trzeba tutaj EQ. Muszę się teraz bardzo skupić. Jak nie trafi chociaż jednego, to nie żyje. Udało się. Było naprawdę to bardzo stresujące. Teraz, żeby wszedł na górę, to będzie bardzo dobre dla mnie tutaj. Da. Mogę chyba wyjść już. Gdzie on jest? O nie. Ja tutaj się schowam, żeby... On tutaj chyba będzie wchodził. Albo z tej, albo z tej. O nie. Nie, chyba zginąłem już. Da, tam jest. Okej. Będzie wchodził na górę, więc mam też trochę czasu znowu. Dobra. Chyba mam wszystkie. 6. Nie. 6, 7. Brakuje mi jednej. Jednej cyfry. Jednej cyfry mi brakuje. Gdzie to może być? Która to książka? Gdzie to jest? Da, mam teraz dużo czasu. On tam wchodzi na górę. Tutaj mogę zebrać mam taką jakby liścik taki. Tu jest jakby list pokazany, co jest pierwsze. Nie wiem, gdzie jeszcze jest ostatnia książka. Może na górze coś pominąłem, nie wiem. Gdzie on jest teraz? On gdzieś jest na dole. Da. Zróbmy tak, żeby wszedł na górę. Później zejdzie na dół. I będę miał czas na górę, żeby wszystko zrobić tam. Dobra, schodzi na dół, żeby tam poszedł. I wtedy będę mógł normalnie wejść na górę. Da, idzie idealnie, zgodnie z planem.
Mam czas. Dobra, idzie tam. Okej. Da, coś tu musiałem pominąć. Na stówkę tutaj. Na górze musiałem. Albo jak nie na górze, to tam właśnie w tamtym miejscu. Dobra, chodź na górę. Poczekajmy chwilę. Da, zszedł na dół. Dobra, mam teraz czas dużo. O, chyba tutaj coś było. Nie, przewidziało mi się. Chyba wiem, jak go ominąć. O, jednak nie. Chyba nie żyje. Chyba nie. O! Jak to się stało? Zabił mnie. No. Oj ja. Ale to było naprawdę ciężkie. Siren Head. On mnie dotknął chyba po prostu ręką i to się jakby zaliczyło. Jest to naprawdę bardzo słabo. Udało mi się 69 tych śrubek. Te monety się jakby zamieniają. A, jeszcze za każde drzwi dostaje się jedną. Okej. To bardzo też ciekawe jest. Mam nadzieję, że spodobało wam się. Będzie teraz więcej odcinków, będę miał nowy mikrofon, więc wszystko będzie dobrze. Mam nadzieję, że wam się podoba ten nowy content. Możesz zostawić łapkę w górę oraz suba dzwonem, napisać w komentarzu, co mogę jeszcze innego zagrać i czy podoba wam się po prostu ten nowy content. Więc dobra, ja już będę was żegnał. Siema!